No cześć, witam wszystkich uczestników gry Hearthstone. Dziadek dzisiaj wam przedstawi taką talię Well, Wheel Warlock. Tutaj kręcenie kołem, że tak powiem. <laughs> Księciunio taki, co kręci kołem. Zobaczymy co. Może się uda zakręcić. <laughs> To może się uda. Talia nie, nie jest taka e, agresywna, że tak powiem. No trzeba przeczekać troszeczkę. <laughs> To, to potem może coś tam e, się, się udaje. E, no ale okej. Zobaczymy. O, tu babcia za, zaczęła też kręcić coś. Ciasto jakieś. <laughs> Babcia Asia jakieś ciasto kręci teraz. Okej, no dobra, co tu, co tu robić? Zostawimy to. Może, co? Okej, zobaczymy, co z tego będzie. Okej. Odpuszczamy, odpuszczamy. No. Nic tu nie zrobimy. Nawet sobie zadam obrażenia jakieś. Dobiorę kartę, okej. Jest dobra opcja. Myśl, tak myślę, ale nie wiem. <laughs> To może ktoś tutaj e, gra taką talią e, księciuniem, to, to by pomógł dziadkowi, ale nie. <laughs> O, mamy takie e, właśnie koło, koło śmierci, tak się nazywa. Co dziadek mówił przed chwilą. <laughs> Kręcić kołem. <laughs> Dobra, zagramy coś takiego. E, zadam obrażenia, do, dobiorę kartę, ok. Gotowe, tak? <laughs> No i dobra, czekamy, czekamy. Kradzieże życia ma. Ja cię nie mogę. Dziadkowi będzie kradł teraz. Zagram taką ku, kuźnię woli. woli. <laughs> Czy woli? <laughs> Woli, woli. To jest dobra opcja. Eee, zaraz zobaczycie, o co chodzi w tej kuźni. <laughs> Coś tam wykujemy. <laughs> Coś wykujemy. Okej. No czekamy, czekamy, czekamy. Kradzieże życia ma, kradzieże życia łomot. Oj, oj, oj. Łomot dziadkowi da, jak nie wiem. <laughs> Łomotation. Łomotation.
O dobra. O, o zagramy coś takiego. Teraz wa- warto tutaj e, tą kuźnię e, woli uruchomić. Mamy zryw, to pojedźmy go, co? Wyczyścimy mu stół może. Okej. To wszystko, to wszystko. Na chwilę obecną to wszystko. No i czekamy, czekamy, czekamy. Tu nam się zmniejsza taka karta e, wywrócenia stolika. <laughs> Jakby co. <laughs> I biesa, biesa chcę przyzwać. Ja cię nie mogę. Co tu teraz robić? Co tu teraz robić, panowie i panie? Ha. No dobra, zróbmy coś takiego może, co? Okej. I teraz... No dobra, walnę coś. Okej. Mamy tu kopię e, tego stronnika, ale jak wystarczy, że zada jakieś obrażenia i on ginie. <laughs> To... No ale dobra, po, pozbyliśmy się tamtego, no. Tamtego się pozbyliśmy.
Jeden dziabak, dużo.
Tu niszczy, ja cię, niezależnie gdzie. Dwóch jedzie, dwóch od razu. Cie, piękna opcja, jeszcze nakradł życia. <laughs> To, co tu teraz robić? Może zagram coś takiego, co? Kuźnie, kuźnie, ale kogo tu? Może tego, co? Okej, no ja jadę tu go może, co? Co tu robić teraz? Spojrzymy na karty jakieś, co? Nie, chyba nie, chyba nie. Na razie nie. Nie, nie ma sensu. <laughs> Wa- warto to yy, zagrać, jak mamy tam więcej kryształów many. Nie jak, je, nie jak jeden. <laughs> Jak nam się przyda jakaś karta, tak? Mamy trzy do wyboru. Yy, jedną jakąś tam sobie zostawimy. Bardziej potrzebną, że tak powiem. <laughs> To bardziej potrzebną. No dobra, czekamy tutaj, czekamy. Jedzie. No pewnie, że tak. Jeszcze mu mało, jeszcze mu mało.
No i siecze, i siecze. Niesamowite. <laughs> Nie, niesamowite. Oj, ale jeszcze musiał przyjąć. I niszczy, i niszczy. I niszczy. No dobra, e, zagram to ko koło śmierci. E, ogólnie nie... Jakbym miał grać na poważnie teraz, tak, to nie zagrywałbym te, tego koła śmierci, ale chcę, żebyście zobaczyli, o co chodzi, tak? Mógłbym tutaj rzucić ty, tytana, ale pal licho, no. Rzucę to koło śmierci, jak mówiliśmy o tym kole, to zobaczcie, o co chodzi, tak? Pięć tur wystarczy przetrwać teraz, tak? I niszczymy bohatera. Zobaczymy, zobaczymy, tak? Może się uda, może się uda. <laughs> To może się uda. Pamiętajcie, że teraz tutaj nie mamy żadnych kart, tak? Tutaj zmęczenie będzie dawało znać o sobie. <laughs> To, to ciężko będzie. Ciężko. No, zniszczył, zniszczył. No, tak jak mówiłem. No, ale udało się, udało. Eee, no może nie, nie do końca e, obejrzeliście e, cały, cały, cały to, ten pojedynek, jak niszczy bohatera, jakbyśmy przetrwali pięć tur. No ale możecie sobie wyobrazić, tak, <laughs> jak to, jak to wygląda. E, cieszę się, że tutaj e, udało się za, zagrać, <laughs> zakręcić tym ko kołem, że tak powiem, żebyście wiedzieli, o co chodzi. A już wam przedstawiam w mojej kolekcji taką talię, tak, e, warto sobie tam po, popróbować. No mówię, nie, nie jest to e, szybka talia, agresywna, e, trzeba troszeczkę tam pograć, e, za, zanim to zwycięstwo tam się <laughs> zdobędzie. No. E, ja za bardzo czasu nie, nie mam, wolę agresywne talie, no ale jak kogoś tam stać, to oczywiście niech sobie tutaj skonstruuje taką talię, tak? Tu widzieliście, taka prowokacja nam wchodzi, weszła za, za zerówkę, a kosztuje normalnie trzydzieści, tak? <laughs> Tutaj też nam się zmniejsza, tak? Tytan, tego znacie, no, te, Renault pewnie też. No i to koło śmierci tutaj, tak jak mówiłem, no, jak puszczamy to, no to pięć tur, jak przetrwamy, że tak powiem, będzie kołem kręcił co turę. Jak przetrwamy, no to jest wygrana, bo niszczymy bohatera, że tak powiem. Tu pokażę, jakie karty są w, w tym, ok, macie, macie. Nie udało się tego, za niektórych kart się nie udało, ale tu e, e, Symfonia Grzechów też fajna karcioszka, tak. Też się nie udało. Niektórych kart się nie udało, ale jakby co, Kuźnia wo, woli <laughs> czy wali, to, to się udało. No tak, tak, taka talia wygląda, jakby co, tam zróbcie sobie zdjęcie. Można, można powalczyć, można powalczyć sobie, tak i po, e, pośmiać się, <laughs> pobawić się. <laughs> Pośmiać to z dziadka. <laughs> No zapraszam was e, do e, tego, żebyście brali udział e, na Twitchu e, w piątki. Przeważnie jestem, nie, nie zawsze, no jak tam, jak, jak się uda, no to jestem, no ale jak nie, no to trudno. <laughs> Ale te osoby, które subskrybują mój kanał, na pewno dostają powiadomienia. Jak ktoś tam, jak dziadek wejdzie na, na Twitch, to jest mój nick, jegrze dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt pięć. Jakby co, tam wysyłajcie zaproszenia na Twitchu, możemy sobie pograć między sobą, jakby co. <laughs> Będzie śmiechu co nie miara, <laughs> czy nie? Teraz też macie zacierz, czy nie? Czy nie? <laughs> Liczę na komentarze. <laughs> Do zobaczenia, jakby co, no to wpadajcie tam do dziadka na e, stream, e, czy na, <clears throat> na YouTube. Raz w tygodniu film jakiś tam się ukazuje, no. <laughs> Do zobaczenia, cześć, hej, pa. Życzę jak najwięcej wygranych, jak najwięcej, oczywiście, że tak.